Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak zadbać o grzywę swojego konia. Na początku musicie ją dobrze umyć szamponem. Może Wam do tego służyć szampon Overhorse'a. On się doskonale do tego nadaje. Mało go zużywacie, świetnie się pieni, jest bardzo wydajny i grzywa potem jest puszysta i czysta. Później, jak już umyjecie, słuchajcie, tą grzywę i ją dobrze wysuszycie, będzie Wam potrzebny grzebień i to najlepszy taki metalowy z drobnymi ząbkami, nożyczki do grzywy. I ja mam tutaj, słuchajcie, taką małą, bezprzewodową maszynkę. Zobaczcie, jak będziemy przerywać koniowi grzywę. Zobaczcie teraz, grzywa przed naszym tuningiem wygląda dokładnie tak. Tak? I teraz postaramy się zrobić z tego fryzjerskie cudo. Zobaczcie, czy nam to wyjdzie. Na początku, słuchajcie, musimy grzywę dobrze rozczesać. Mamy do tego nasz metalowy grzebień. I dokładnie rozczesujemy ją na całej długości. Potem sprawdźcie palcami, w którym miejscu wasza grzywa jest najgrubsza. Ona zazwyczaj tu koło kłębu będzie najcieńsza, a gruba jest w środku szyi i może nawet tutaj bliżej potylicy. I teraz przychodzi najważniejsze. Musimy przerwać naszą grzywę. I zobaczcie, łapiemy dolną krawędź włosa. Przesuwamy resztę do góry naszym grzebieniem, owijamy włosy i pociągamy energicznym ruchem w dół. I tym sposobem włosy są wyrwane razem z cebulkami, co sprawia, że nasza grzywa nie będzie gruba. Słuchajcie, jak włos będzie odrastał. I teraz sukcesywnie i konsekwentnie przejeżdżamy ku górze. Tak? I kolejny raz. I wyrywamy spód włosa. Część górną włosów zostawiamy, tak żeby włosy podwijały się z góry pod spód. No, czasami nasze konie się denerwują, bo to jest mało przyjemne, słuchajcie, działanie. Okej, dobra. Jak już przerwaliście swojemu koniowi grzywę, tak, że ona na całej swojej długości jest jednakowej grubości, to możemy spróbować końcówki tej grzywy teraz delikatnie podciąć nożyczkami. Teraz spróbujcie przeczesać jeszcze raz tą grzywę. Zobaczcie, czy spod spodu nie wyjdą Wam pojedyncze włoski.
I jeszcze raz ją równamy. Dobra. Teraz słuchajcie, te włosy, które mamy blisko przy kłębie, one są takie cienkie albo słabo odrastają. Możemy przystrzyc zwykłymi nożyczkami. Ja mam do tego maszynkę bezprzewodową i zazwyczaj strzygę miejsce tutaj przy kłębie i też zobaczcie tutaj e, miejsce na potylicy i w, w miejscu, gdzie znajduje się kantar, e, a później też e, o głowie. Zobaczcie. Ja to zrobię od razu, słuchajcie, maszynką. O, tu jest pięknie i to samo robimy na potylicy. Potylicy. Jeśli wasze konie boją się maszynki, to zróbcie to proszę nożyczkami. O. I tym sposobem, słuchajcie, mamy pięknie przygotowanego konia do zawodów, konkursów, ale też y, umili nam oko w domu. <laughs> Tak, zwróćcie uwagę, wygląda nasza grzywa już po tuningu. Jeśli podobał Wam się nasz film, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, a na pewno będzie ich więcej. Pozdrawiamy.